Naród amerykański najgorzej żywił się w latach 48-53. Najgorzej, co to znaczy najgorzej? Ta dieta to jest żywienie optymalne, to jest matematyczne, to jest wiedza ścisła. W roku 1949 na gram białka przypadało 1,5 grama tłuszczu i 4,1 grama węglowodanów. O i to są proporcje najgorsze dla człowieka. Tak karmiono lotników wojskowych. Oczywiście wtedy rząd Stanów Zjednoczonych zatrudnił Mardikiana, to był taki sławny ormiański kucharz, żeby żołnierze w Korei mieli obiad z 5 dań, nawet na patrolu, nie? Prawie 80% poległych młodych żołnierzy amerykańskich miało miażdżycę w naczyniach wieńcowych i aorcie, w tym ponad 30% zwężenie tętnicy ponad 50%, czyli już do bypassu. Oni by wymarli, jakby nie zginęli w Korei w ciągu krótkiego czasu. Wtedy najkrótsza była długość życia ludzi w Stanach Zjednoczonych. Właśnie na skutek ogromnych ilości tych chorób cywilizacyjnych. No, zbadano przyczyny śmierci 10 tysięcy zmarłych lekarzy w USA od 55 do 65 roku. 68% zmarła z powodu wylewów i zawałów. Czyli to wtedy tych chorób cywilizacyjnych było najwięcej. Minęło 20 lat, no w tym przypadku 23, bo badania są z 72 roku. Na gram białka przypadało 1,9 tłuszczu i 2,8 grama węglowodanów. Czyli proporcje zupełnie się zmieniły. Jeśli tam było 50% 20 lat temu energii z cukru, to tu stało się 34,5%. Czyli cukru już było tak mało, bo jak zwiększa się gram tłuszczu, to spada średnio o 3 gramy węglowodanów, bo tłuszcz jest 3 razy lepszym paliwem od węglowodanów. I to był rok 72. Najwięcej tłuszczu ludzie jedli w Ameryce 180-185 gramów w 1978 roku. Do tego czasu ludzie maszerowali za korytkiem w kierunku stołu. I komu to przeszkadzało? Efekty jakie były? W latach 71-79 liczba chorych na nadciśnienie w USA zmniejszyła się o 70%.
Liczba udarów mózgowych mniej o 60%. No maszerował ten naród i wy, którzy tu żyjecie, w dobrą stronę. Zawałów mniej o 20%. No jako ciekawostkę, która dla myślących ludzi jest oczywista, podam, że nie stwierdzono spadku liczby zawałów tylko u mężczyzn powyżej 65 roku życia z wykształceniem podstawowym żyjących we wschodnich Stanach USA. No to resztę sobie można dośpiewać, że z żywieniem podstawowym mają emerytury stosunkowo najniższe, nie? W związku z tym nie jedli tak mniej więcej jak w latach 50. w czasie wojny w Korei. Podobne zjawiska wystąpiły w Szwajcarii, Francji, Anglii, Australii, Nowej Zelandii, w Kanadzie. Obecnie najzdrowszym narodem w Europie i na świecie są Francuzi. Oni jedzą najwięcej tłuszczu, a w Gaskonii jedzą ponad 200 gramów na dobę i tam jest najmniej zawałów. Francuzi ponad 160 gramów jedzą tłuszczów, głównie zwierzęcych. I dzięki temu są za korytkiem, zbliżają się w kierunku stołu i wtedy, jeśli tych węglowodanów już jest coraz mniej, no to i szkody nimi powodowane stają się coraz mniejsze, aż w ogóle znikają. No badań robiono dużo w Stanach Zjednoczonych. Otyłość 11 razy częstsza u dziewcząt w Anglii, w Nowym Jorku, w rodzinach najbiedniejszych w stosunku do najbogatszych. No to co? Dobrze jedzą, bogaci chyba lepiej jedzą, skoro są szczupli, niż ci. Natomiast zauważono opóźnienie dojrzewania, niski wzrost, tak jakby niedorozwój trochę z początku, opóźnienie w rozwoju w rodzinach najbogatszych u dzieci. Dopiero potem te dzieci stają się rozumniejsze i sobie dobrze radzą. Czyli są ludzie, są rodziny, które jedzą tłusto i im to na zdrowie wychodzi. Nawet spotkałem taką pracę amerykańską, że badano różne parametry i stwierdzono, że czy człowiek pali, czy nie pali, to nie ma wpływu na te, czy pije, oczywiście umiarkowanie, czy nie, czy ma pracę nerwową, czy nie nerwową, że długość życia, stan zdrowia zależy od wysokości dochodów. I bogaci jedzą więcej białka zwierzęcego, więcej tłuszczów zwierzęcych, mniej węglowodanów, więcej wapnia i więcej witamin. I konkluzja. Najlepsza dla człowieka dieta jest taka, która ma najwięcej białka zwierzęcego, tłuszczów zwierzęcych, wapnia i witamin. No to taka właśnie jest optymalna. No. Pewno, że to nie jest ci, co jedzą już około 200 gram tłuszczu, już nie, 200 gram węglowodanów na dobę, już im nie grozi miażdżyca czy różne choroby, ale to jeszcze nie jest optymalne żywienie. Ale to już statystycznie można Można wykazać. No, rządzący w USA byli informowani przez tych, którzy obserwowali te zjawiska, ponieważ wydawało im się, czasem im się udawało potwierdzić. No, na przykład w 1971 roku prezydent Nixon powiedział, że zmienia strategię w stosunku do komunizmu, bo przecież ludzie się muszą ze sobą bić bez żadnego i nienawidzić bez żadnego powodu, czy komunista, czy jakiś inny. Najlepszy komunista był martwy komunista, a teraz będzie najlepszy komunista tłusty komunista. No rzeczywiście, jak tak popatrzymy, Gorbaczow, Jelcyn, Czernomyrdin, o i wyjątek jest prawie optymalny, czyli Putin, który zna dietę Kwaśniewskiego, jak powiedział w Warszawie na konferencji naukowej. W Moskwie jest już restauracja, która stosuje to żywienie optymalne i kto tam chodzi, to można się domyślać. No i teraz jest współpraca duża z taką gazetą poświęconą zdrowiu poświęconą. Prawie 4 miliony nakładów, które też tu dociera. Także tu, jeśli byście Państwo mogli tym braciom Rosjanom, Słowianom pomagać, spotykając ich na drodze, powiedzieć im, że będzie niedługo książka po rosyjsku, pierwsza wydana, żeby też mogli skorzystać z tego, co dane jest skorzystać Polakom. Czyli wszystko było na dobrej drodze i komu to przeszkadzało? Kto to zrobił? Dlaczego? Czy z głupoty, czy świadomie po to, żeby ludzi zamienić w niewolników, w bydło ludzkie, co się zresztą udało. Popędzono ludzi na pastwisko, a po drodze jest korytko. I większość się zatrzymała przy korytku i macie ponad 60% nadwagą otyłych ludzi w Stanach Zjednoczonych. Ogromną szkodą dla narodów jest duży wzrost i duża waga ciała, czyli dorodna młodzież, która pierwsza pojawiła się w Stanach Zjednoczonych już w końcu, już około roku 49-50. Dlaczego? No, oczywistym jest, że wyżsi i ciężsi więcej zużywają dóbr, a nie pracują lepiej od małych i lekkich, czyli czym ich jest więcej, tym gorzej. No ale znowuż w Stanach Zjednoczonych stwierdzono, że mężczyźni powyżej 2,10 wzrostu żyją przeciętnie niecałe 42 lata. A ci konusy poniżej 1,65 m 85 lat. No przecież lepiej, żeby obywatele, jak skończą szkołę, zdobędą zawód, biegłości w zawodzie, żeby te 50 lat popracowali, a nie szli na cmentarz w wieku 40 lat, jak to bywa u tych dużych. Przy optymalnym żywieniu dzieci są malutkie, późno dojrzewają.
Nie chorują i wyrastają na wartościowych biologicznie. Kobiety rodzą bez bólów, tak jak Państwo przeczytacie w tym, zresztą kilka było wypowiedzi w tych miesięcznikach optymalni. Dwa razy parcie, bez żadnego bólu, dziecko się urodziło, zdrowiutkie, bez wad wrodzonych.